Duńska wyspa Bornholm stawia sobie ambitne cele energetyczne. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku wyspa chce sto procent energii wytwarzać ze źródeł odnawialnych.
Obecnie ze źródeł odnawialnych pochodzi około czterdzieści pięć procent energii, z czego najwięcej uzyskuje się z wiatru. Wśród ważnych źródeł jest biogaz, z którego wytwarza się energię elektryczną i cieplną. Produkcja biogazu ma także znaczenie ekologiczne. Wyspa specjalizuje się w wysokotowarowej produkcji zwierzęcej, charakteryzującej się wytwarzaniem znacznych ilości szkodliwej dla środowiska gnojowicy.
Men I, I laver det alligevel.
Mamy wiele dużych gospodarstw rolnych, które wytwarzają gnojówkę, dużo surowca energetycznego wytwarza rzeźnia czy zakłady przetwórstwa rybnego. Ten surowiec można wykorzystać do produkcji biogazu, a pozostałości ponownie przetworzyć w rolnictwie jako nawóz. Największa na Bornholmie biogazownia R K B powstała w dwa tysiące szóstym roku. Każdego dnia produkuje około czternastu tysięcy metrów sześciennych gazu, z którego po spaleniu uzyskuje się dwadzieścia sześć megawatów prądu i około dwadzieścia jeden megawatów ciepła.
Hvorfor virker det? Hvorfor, hvem, hvem
No, czy myślę, że w Europie możemy znaleźć wiele dobrych i złych przykładów, jeśli chodzi o rozwój biogazowni.
Profesor Janusz Gołaszewski, Centrum Badań Energii Odnawialnej.
Oczywiście Dania jest tutaj bardzo dobrym przykładem, ale jeśli chodzi o liczbę biogazowni, takim krajem, który wyróżnia się, są Niemcy. Jeśli weźmiemy pod uwagę te kilka tysięcy biogazowni w Niemczech, to głównie moc tych biogazowni oscyluje w granicach zero przecinek pięć, jeden przecinek dwa megawata, a więc większość tych biogazowni w tym zakresie się mieści i wydaje się, że jest to ten przedział mocy biogazowni, który w jakim zakresie może decydować o dochodowości tej biogazowni, ale powiedziałem, że jest także miejsce na rynku także dla dużo mniejszych instalacji.
Det vi beskæftiger os med her, det er, at vi producerer strøm.
Biogazownia rolnicza działa w ruchu ciągłym. Jej sercem są zbiorniki fermentacyjne, w których substraty przetwarzane są przez bakterie na biogaz. Substratami są gnojowica, obornik, kiszonki z kukurydzy, odpady z produkcji rybnej i lokalnej rzeźni, w której ubija się tysiąc pięćset świń tygodniowo. Współpracuje z nami trzydzieści pięć dużych gospodarstw wiejskich. Rocznie przyjmujemy około osiemdziesiąt osiem tysięcy ton gnojówki, osiem tysięcy ton kukurydzy, pięć tysięcy ton stałych odpadów produkcji zwierzęcej i dwa tysiące ton krwi z pobliskiej rzeźni. Powstały biogaz trafia do zbiornika, skąd pompowany jest do jednostki kogeneracyjnej, gdzie produkowany jest prąd i ciepło. Energia elektryczna dostarczana jest do sieci, a nadwyżki energii cieplnej trafiają do lokalnej ciepłowni.
Biogazownia pełni także funkcje ekologiczne. Dbałość o środowisko naturalne buduje firmom właściwy wizerunek. Są one lepiej postrzegane przez mieszkańców. Dziś trudno sobie wyobrazić, co by się działo w przyrodzie bornholmskiej, gdyby gnojówka nie została zużyta w biogazowni. Biogazownia dostarcza znaczące ilości energii, a także wartościowy nawóz organiczny, który użyźnia pola uprawne. W ten sposób firma zamyka obieg w produkcji rolniczej.
Det bliver blandet ude i vores
Biogazownia w Aakirkeby, mimo że działa od dwa tysiące szóstego roku, nie przynosi zysków. Problemem są wysokie koszty transportu substratu od farmera do biogazowni. Właścicielem biogazowni jest duża firma energetyczna, która może sobie pozwolić na cierpliwe oczekiwanie na zyski. Biogazownia pracuje w ruchu ciągłym, zatrudnia cztery osoby, w tym jednego kierowcę, który specjalistycznym samochodem odbiera surowiec od farmerów i współpracujących firm. Rolnicy gromadzą substrat w specjalnych, szczelnych zbiornikach wybudowanych obok chlewni i obór.
For at passe anlægget, så er vi tre ansatte.
Ale idea jest taka, żeby rozwijać te biogazownie w kierunku prosumenckim. To jest naturalne, że część energii, która jest wyprodukowana w biogazowni, musi służyć systemowi zasilania energetycznego. Natomiast chodzi o to, że energia wytworzona przez biogazownię powinna być wykorzystywana do potrzeb działalności gospodarstwa. A więc niekoniecznie musi być tak, że biogazownia bezpośrednio generuje dochód. Biogazownia jest elementem, integralnym elementem całego gospodarstwa.